Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość doktor Mariusz Filipek, pełnomocnik ministra rozwoju i technologii do spraw deregulacji oraz zastępca rzecznika małych i średnich przedsiębiorstw. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Te dwie funkcje niejako się łączą, ale dzisiaj stawiamy mm, mocniejszy akcent na deregulację, bo o tej deregulacji w ostatnich dniach mówi się bardzo dużo w kontekście tego, co zresztą tu się wydarzy, to na giełdzie było, tak? To było na giełdzie papierów wartościowych, tu piętro wyżej, tak.
Tak.
E, jak wyglądają prace nad deregulacją teraz? Przyspieszyły po tym wydarzeniu?
Panie redaktorze, zanim odpowiem na to pytanie, pan redaktor poruszył, te dwie funkcje się łączą, te dwie funkcje się łączą, te dwie funkcje się uzupełniają, te dwie funkcje stanowią symbiozę i tak naprawdę pełnię tego, co dzieje się na rynku. Bo niezależnie od dużych przedsiębiorstw są jeszcze na rynku mikroprzedsiębiorstwa, mali przedsiębiorcy i średni przedsiębiorcy.
I oni chyba najbardziej na tę deregulację liczą, tak mi się wydaje.
I właśnie ci przedstawiciele M S P najbardziej liczą na tę deregulację. Ale oczywiście wszyscy, wszyscy. Na czym y, dzisiaj stoimy? No powiem troszeczkę w procesie legislacyjnym, tak? Cała ustawa została już przygotowana, wyszła z ministerstwa, stanęła na tak zwanym Stałym Komitecie Rady Ministrów. Obecnie jest na etapie całej Rady Ministrów. Jeżeli zostanie zaakceptowana przez polski rząd, przez rząd, no trafi do Sejmu.
Mhm. Ale my mówimy o, mówimy o ustawie, ale mówimy o pierwszym elemencie, bo rozumiem, że my się nie zamykamy na tej jednej rzeczy, będą kolejne. Rozumiem, te zapisy, jeżeli zostaną przyjęte, potem trafią do Sejmu i wprowadzone w życie, to nie jest koniec i kropka, tylko działacie dalej.
Panie redaktorze, rok temu y, pan minister Hetman powołał mnie na pełnomocnika do spraw deregulacji i dialogu gospodarczego. Tak brzmiała pełna nazwa i brzmi mój pełny tytuł. Y, rok temu zajęliśmy się pracą właśnie nad zgłębianiem trudności w prowadzeniu działalności gospodarczej, właśnie nad barierami, właśnie nad ułatwieniami i właśnie nad tym, żeby przedsiębiorcom pracowało się i działal-, prowadziło działalność gospodarczą łatwiej. Tak jak pan redaktor powiedział, chwilę temu pan premier postawił jeszcze bardziej mocne słowo na deregulację i na ułatwienia dla przedsiębiorców. Tutaj Wskazał również przedsiębiorcę, bardzo znanego przedsiębiorcę, bardzo doświadczonego człowieka, który tak naprawdę w biznesie odniósł sukces, pana prezesa Brzoskę.
Spotykacie się?
Tutaj oczywiście jesteśmy w dialogu, jesteśmy w momencie, kiedy są potrzebne prace, jak najbardziej mamy cały czas kontakt.
Pan powiedział tak, chciałem na moment przystanąć przy drugiej części tego tytułu dialogu gospodarczego. To jest rzeczywiście dialog z przedsiębiorcami, czy raczej trzeba by tutaj mocniejszego słowa użyć?
Dialog jest przede wszystkim. Panie redaktorze, ten pierwszy pakiet, ale nie zamykamy się na pierwszym pakiecie, został wypracowany wspólnie. To nie jest tylko i wyłącznie moje dzieło. To nie jest, to w ogóle nie jest tylko i wyłącznie moje dzieło. To jest praca potężnego zespołu, zespołu ludzi w Ministerstwie Rozwoju pod przewodnictwem pana ministra Krzysztofa Paszyka, a wcześniej pod przewodnictwem pana ministra Krzysztofa Hetmana, ale także w wielkiej symbiozie, w wielkiej, wielkich konsultacjach, rozmowach z dziesiątkami przedsiębiorców i cały czas z organizacjami przedsiębiorców i pracodawców, którzy w ramach zespołu, któremu mam przyjemność przewodniczyć, pracowali nad tymi rozwiązaniami razem.
Dużo tych rozwiązań płynie od przedsiębiorców i z tego, co zauważyłem, od zwykłych ludzi też nie będących przedsiębiorcami.
Oczywiście. Oczywiście, że tak, ale te zwykłe rozwiązania, ale jakże potrzebne i jakże ważne, spływają do pana prezesa Rafała Brzoski. Tutaj wiem, że i, i, i śledzę, co, co, co robi, co postuluje. Ma szereg pomysłów, szereg pomysłów nie tylko gospodarczych, ale także szereg pomysłów związanych ze zwykłym, ze zwykłym życiem. Jeszcze, jeśli mogę jedno zdanie powiedzieć, nie zamykamy się i nie przestajemy działać nad pierwszym pakietem, zresztą to mówiłem, pracujemy dalej. Dzisiaj jesteśmy już po wstępnych konsultacjach z, z przedsiębiorcami. Pokazaliśmy kierunki pakietu, drugiego pakietu. Oczywiście będą to kolejne dobre, w mojej ocenie, w naszej ocenie, dobre rozwiązania dla przedsiębiorców, które skonsultujemy. Oczywiście nie zamykając i cały czas pamiętając, że pan prezes Brzoska również wskazuje dobre rozwiązania.
Czyli rozumiem, że to jest praca zespołu, która nie ma określonych ram czasowych, tylko po prostu ile się da w najbliższych latach, tyle będzie zderegulowane, tak?
Jeżeli się uda zrobić tego jak najwięcej, to to będzie wielki sukces przedsiębiorców, wielki sukces wszystkich, którzy prowadzą działalność gospodarczą.
Panie doktorze, to pytanie do pana teraz jako prawnika, bo Mm, proszę mi powiedzieć, czy te wszystkie deregulacje, one muszą zostać wprowadzone ustawą, czy mogą się pojawić takie, które jakimiś prostszymi aktami prawnymi będą mogły być wprowadzane?
To znaczy wszystko to, co jest wprowadzane ustawą i co należy zmienić ustawą, musi być wprowadzone ustawą. Ale szereg rozwiązań może zostać wypracowanych, przygotowanych i wprowadzonych aktami niższego rzędu, a więc rozporządzeniami.
Mhm. A co jest na topie teraz? O czym najwięcej, najczęściej mówią przedsiębiorcy? Albo co będzie wprowadzane w pierwszej kolejności?
Znaczy, co jest na topie, czy co będzie wprowadzane?
No dobrze, co będzie wprowadzane? Tak.
To znaczy tak, jeżeli uda się mm, przegłosować pierwszy pakiet, no to przede wszystkim to, co boli przedsiębiorców, a więc szeroko pojęta elektronizacja, czyli wszystko, co, co jest online, jest dobre dla przedsiębiorców.
Aha.
Takim, takim fantastycznym rozwiązaniem pierwszego pakietu jest tak zwany e-weksel, czyli to, co do dzisiaj, yy, czyli do wprowadzenia ustawy, pokutowało w, u przedsiębiorców, a więc wszystkie umowy, wszystkie rozwiązania można było zawierać na odległość poza, przepraszam, nie e-weksel, tylko e-leasing, poza umową leasingu, poza umową li- leasingu.
Aha.
Umowa leasingu musiała być zawierana w formie podpisu, tak zwanego podpisu mokrego, a więc albo piórem, albo długopisem.
Fizycznie.
Fizycznie.
Fizycznie na miejscu.
Fizycznie na miejscu, co potężnie,
No, w dobie tylu podpisów, tylu rodzajów podpisu elektronicznego, tak to umiem, bo i profilem zaufanym, i podpisem elektronicznym tradycyjnym możemy się podpisywać, to wymaganie podpisów e, zwykłych długopisem w dzisiejszych czasach to jest lekka przesada chyba już.
ale w e-leasingu tak właśnie, ale przepraszam, w umowie leasingu tak było. Dzisiaj e-leasing przechodzi do online. Fantastyczne rozwiązanie, na to czekają przedsiębiorcy. Przedsiębiorcy też nie lubią być zaskakiwani. W pierwszym pakiecie jest to, o co przedsiębiorcy od wielu, wielu lat walczyli. A więc jeżeli jest jakiś przepis, który nakłada na nich obowiązek, nie może być wprowadzony wcześniej niż po półrocznym okresie to oczekiwania. To się w prawie nazywa vacatio legis. A więc mogą się do niego przygotować, mogą się go nauczyć i mogą go dobrze stosować.
Mhm. Panie doktorze, a inne? No to, to jest dobre rozwiązanie. Rzeczywiście, jeżeli będzie można zawierać te umowy, podpisując się elektronicznie, ekstra. A kolejne rozwiązania?
A takim rozwiązaniem dobrym też dla przedsiębiorców jest tak zwane sprawdzenie ustawy po okresie jej obowiązywania. Czyli wprowadzamy w życie ustawę, funkcjonuje ona przez jakiś czas, ale y, wiemy czy nie wiemy, czy funkcjonuje dobrze. Zespół ministerstwa po okresie obowiązywania kilkuletnim sprawdza, czy naprawdę dobrze działa i dobrze pomaga przedsiębiorcom. Jeżeli nie, no to trzeba wprowadzać zmiany.
Mhm.
Hmm? A, no dobrze, a jeżeli popatrzymy sobie teraz tak technicznie na te zapisy, to jest szansa, że to w najbliższych miesiącach zostanie wprowadzone? No bo wiadomo, rząd, Sejm, Senat, podpis prezydenta.
No, trzeba liczyć się oczywiście z określonym czasem procesu legislacyjnego, ale uważam, że jest to bardzo już dzisiaj krótki okres do wprowadzenia tych rozwiązań.
A te kolejne rzeczy, o których zaczęliście teraz rozmawiać po stworzeniu tego jakby szerszego zespołu razem z przedsiębiorcami.
Trzeba pamiętać, trzeba, trzeba o pomocy dla przedsiębiorców, a przy panu prezesie Brzosce o pomocy ogólnie i zwal- zwalczaniu barier w społeczeństwie co do różnego rodzaju przeszkód, przepisów, które mhm.
O czym wy tam w ogóle rozmawiacie? O jakich rzeczach?
funkcjonują. Jeśli chodzi o kolejne rzeczy, oczywiście te prace trwają i tutaj nie można mówić, że, że stoją, że coś jest pomijane. Bardzo dobrze, bo proszę zwrócić uwagę, że dzisiaj deregulacja stała się modna. Dzisiaj tak naprawdę ta fraza deregulacja jest odmieniona na różne przypadki.
No, nawet na poziomie unijnym zaczyna się odmieniać deregulacja.
Tak, nawet na poziomie unijnym, zresztą tutaj też są postulaty, żeby w Polsce jakby przepisy unijne nie były nadbudowywane, czyli dodawane nasze polskie przepisy, żeby w cudzysłowie utrudnić funkcjonowanie.
No właśnie, to, to jest ciekawy wątek, który pan poruszył, bo słyszałem o tym, że my mamy taką tendencję do tego, że zamiast takie słowo implementować, zamiast jeden do jednego przenosić to przepisy na nasz, te przepisy na nasz grunt, to my sobie tam dokładamy no, kilkadziesiąt procent więcej, jeśli chodzi o różne regulacje.
Pozłacamy. My to nazywamy, że pozłacamy te przepisy. One są i tak złote, a my je jeszcze dodatkowo pozłacamy. No właśnie, jeżeli Unia, jeżeli przepisy Unii i regulacje unijne są takie, a nie inne i władze Unii, organy Unii mówią, że jest ok, to my nie musimy na siłę je utrudniać i sobie utrudniać, może sobie jak sobie, ale właśnie tym, którzy ją je stosują, a więc po prostu polskim przedsiębiorcom.
Pan jako prawnik może powiedzieć, że my za dużo tego prawa tworzymy? I nie mówię dzisiaj, tylko w ogóle w, w ostatnich trzydziestu latach dużo tego, chyba dużo za dużo stworzyliśmy różnych przepisów.
Znaczy ja wy... może powiem coś niepopularnego dla prawników, ale ja uważam, że dobra ustawa, dobre rozwiązanie powinno być na lata. Nie można jego ciągle poprawiać. Nie można ustawy ciągle poprawiać. Ona niech trwa, a więc proces legislacyjny, dobry proces legislacyjny, dobra ustawa niech się toczy, niech trwa, niech prace trwają, ale jak już wyjdzie i zostanie uchwalona przez Sejm i podpisana przez pana prezydenta, to niech funkcjonuje w niezmienionej formie na lata. Za dużo jest przepisów. Wiem, że to niepopularne, ale za dużo jest przepisów.
A nie ma pan wrażenia, że poprzez to, co wydarzyło się tutaj na giełdzie, poprzez tę koncepcję premiera, My poszliśmy trochę mm, już nie w, tylko w deregulację dla przedsiębiorców, ale w ogóle w deregulację prawa w Polsce. No bo nie wszystkie przepisy, które zostaną zmienione, dotyczą bezpośrednio przedsiębiorców. Dotyczą też naszych relacji z urzędami na przykład.
Tak, i, i to jest dobrze. Zresztą, tak jak już mówiłem, y, przysłuchuję się temu, co postuluje pan y, prezes Brzoska, o czym mówi pan prezes Brzoska i jak najbardziej są to różne obszary naszego życia i, i, i życia codziennego. I to jest dobrze, bo naprawdę niezależnie od przepisów dotyczących gospodarki, niezależnie od przepisów dla przedsiębiorców, w normalnym, zwykłym, codziennym życiu każdego z nas również są bariery, które niekoniecznie muszę, muszą tam być.
A zaskoczyła Pana skala tych barier, bo mówiliśmy o deregulacji, mówiliśmy o tym, że wiele trzeba zmienić, no ale odkąd zaczęły, zaczęły być zgłaszane przez przedsiębiorców i obywateli te pomysły na zmianę, to się okazało, że tego jest mnóstwo, że to idzie w setki, jeśli nie w większe liczby.
Nie, to mnie w ogóle nie zaskoczyło, bo tak naprawdę każdy z nas codziennie, idąc do sklepu, idąc do restauracji, idąc, kupując coś na stacji paliw, widzi, że coś mu przeszkadza. I to my wszyscy jesteśmy legislatorami, to my wszyscy tworzymy prawo. Każdego dnia właśnie stając naprzeciwko czemuś, co nam przeszkadza, a niekoniecznie jest potrzebne dla tego, żeby państwo dobrze funkcjonowało.
A czy można powiedzieć już, jakie przepisy znajdą się w drugim tym pakiecie deregulacyjnym?
Ja powiem ogólnie, bo nie chcę tego na dzisiaj zdradzać.
Mhm.
Będzie zespół, będą dalsze prace, to oczywiście, że one będą, będą pokazane, muszą być i chcemy, żeby i były skonsultowane oczywiście tak jak pierwszy pakiet z przedsiębiorcami. Dalsza, dalsza ym, deregulacja dotycząca elektronizacji procesów, elektronizacji życia, to bardzo ważne.
Mhm.
Dalsze odbiurokratyzowanie, kwestie związane ze sprawami postępowania administracyjnego i to jest klucz. No i oczywiście to, co też jest mnie bardzo drogie, dalsze pomysły na mediację.
Mhm. Mediacje, w, jeśli chodzi o spory między przedsiębiorcami?
I spory między przedsiębiorcami, ale także między przedsiębiorcami a y, władzą publiczną, czyli organami publicznymi, urzędami, jak to pan redaktor powiedział.
Urzędami? Mhm. A idąc jeszcze na chwilę do tego pierwszego pakietu, bo tu już rozmawiamy o różnych. Co tam jeszcze jest takiego ciekawego, na co warto, warto zwrócić uwagę? Wiem, że y, Długość kontroli i chyba zapowiedzi tych kontroli miało się jakoś zmienić, tak?
Tak, to jest taki sztandarowy postulat, który był zapowiadany przez pana premiera w expose, a więc skrócenie czasu kontroli z dwunastu dni do sześciu, ale na dzisiaj mówimy tylko o mikroprzedsiębiorcach, a więc o tych najmniejszych przedsiębiorcach i ta kontrola zostanie jak najbardziej skrócona z tych dwunastu dni do sześciu, ale jednocześnie ten przedsiębiorca przy wejściu podmiotu kontrolującego nie będzie zaskakiwany. To znaczy dostanie listę spraw, listę dokumentów, które ma przedstawić do kontroli.
Mhm.
To bardzo dobrze.
No to skoro bardzo dobrze, to na tym spuentujemy program. Dziękuję pięknie za wizytę w studiu.
Dziękuję pięknie, dziękuję Państwu.
Doktor Mariusz Filipek był moim gościem, a to był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.